Yo, siemano, z tej strony Kubi Pro i to jest pierwszy odcinek na moim kanale oprócz zwiastunu. No i będziemy tu grać w Geometry Dash. Kto zna tą grę, niech wpisze w komentarzach. Będziemy przechodzić kilka pierwszych poziomów startowych. No i tyle na ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie oraz dzwoneczkujcie. Jeżeli wbijacie, powiedzmy na przykład na pierwszy odcinek 5 subskrypcji i 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z Geometry Dash. To zaczynajmy od najprostszego poziomu na świecie. Hop. Powiem wam, że ja jestem pro. Czy... No tak, no jestem pro, no bo pokonałem poziom z fioletową buźką. Znaczy tylko jeden, no ale wiecie, to i tak jest wysiłek. No, hakerem bym był wtedy, kiedy bym pokonał jakiś tam najtrudniejszy. Ten samolocik jest strasznie prosty, bo ja obliczyłem strategię, że po prostu trzeba ciągle na środku lecieć. Nie trzeba robić tak, tak, tak. Tylko po prostu na środku, to jest porada. Dobra, zdobądźmy sobie monetkę, która i tak nam za bardzo nic nie da, no ale żeby ktoś wiedział, jak to zrobić. Zaraz będą potrójne kolce, na których... A nie, nie zginąłem. W zasadzie ostatnio robię dużo tych potrójnych, więc pewnie to dlatego, nie? Kolejna monetka, patrzcie na to, jak ktoś nie umiał. Hop! A, bo to są ułatwione chyba. Prosty samolocik. Znaczy, ja nie chcę przechodzić do tamtego portalu, bo tam jest jeszcze trzecia monetka. Ja wiem, jak się ją robi, tylko się... Tam bym zginął, powiem wam. No dobra, no to pierwszy poziom już mamy za nami. Chodźmy do drugiego. Back on track. On też jest strasznie prosty. Piszcie komentarze, ile poziomów przeszliście w Geometry Dash? Czy jesteście nowkami, prosami, jakimiś hakerami? Bo Bogiem to nikt nie jest godem. Dobra. Na razie jest spoko. W ogóle jeszcze nie zaliczyliśmy ani jednego deada. Jest bardzo dobrze. Okej. Tu jest monetka. A to ja... Aha. Myślałem, że zapomniałem, jak się ją zdobywa. Ale ona jest prosta. A tu też jest taka monetka. Ona jest bardzo prosta. Trzeba jakby w ścianę wejść.
Ja po prostu daję porady, jakby ktoś nie wiedział. Ja tu kiedyś pamiętam, że ciągle ginąłem. No ale to kiedyś, dawno, dawno temu. Wtedy, kiedy jeszcze takim nubkiem byłem. O, i jeszcze tam jest monetka, no to tam trzeba jeden ze wcześniejszych bloków skoczyć tam na dół. Jeżeli chcecie, żebym pokazał wam moje poziomy, jak tworzę, no, albo jak tworzymy poziomy, no to bardzo chętnie wam pokażę. No dobra. To jest proste, tylko tutaj jednej monetki nie zebrałem. Dobra. To jest trochę trudniejszy, no bo wiadomo, pierwszy poziom najłatwiejszy, trochę trudniejszy potem, jeszcze bardziej trudniejszy potem i jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Znaczy tam tylko te końcówki, no to tam są, tam trochę inaczej, no ale to nie musimy się tym przejmować, bo nie dojdziemy tam tak daleko przecież. Powiem wam, że w tym samolociku jest monetka w jednym miejscu tutaj na górze. Najlepiej, żeby ją zdobyć, po prostu coś takiego robić. O, widzicie? I tutaj jest. No dobra. O! <laughs> Przypadkowo zdobyłem monetkę. W zasadzie nie przypadkowo, no bo po coś tam spadłem. Robi się ciemno. No, niebieskawo, ja lubię niebieski. Kto lubi niebieski? Łapka w górę, subskrypcja i komentarz! To przypnę wam serducho. Kto lubi niebieski? Znaczy mój ulubiony kolor to czerwony, no ale niebieski jest na drugim miejscu. Drought! Kiedyś to po prostu nienawidziłem i nie mogłem tego przejść. Więc przechodziłem dalsze poziomy. Dobra. Przejdźmy Drought. Sobie całe. Albo nie całe, no bo i tak zaraz zginiemy. Nie całe! Po każdym pierwszym ginięciu kończymy grać w ten poziom. Basy afer basy. Ja szybko pokonałem ten poziom, wcześniej niż Drought. Bardzo lubiłem ten poziom. Miał fajną muzyczkę, znaczy ma w zasadzie. Dobra. Tutaj jest fajna monetka, jakby ktoś nie wiedział.
No już zaraz będziemy na miejscu. Również też zaraz skończymy odcinek. Bo jestem akurat w sytuacji, gdzie się spieszę, więc ten pierwszy odcinek jednak nie będzie długo trwał, więc już się kończy. Jak zginiemy teraz basę aferbasę, to kończymy odcinek. Chyba że chcecie, żebym nie zginął, no to zostawiajcie łapy w górę w tej chwili. Pyk. Dobra, już jesteśmy blisko. Okej. Dobra. Oczywiście w opisie mojego kanału nie napisałem wszystkiego, bo również będę nagrywał piosenki, Robloxa, no i również inne rzeczy. Przeszliśmy basę aferbasę, super, gratuluję wam, widzowie. Jeżeli chcecie więcej filmików z Geometry Dash, mówiłem, to 5 subskrypcji, 10 łapek w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa!